Football. It hurts and humbles. For every winner, a loser. For every triumph, a defeat. But on the horizon awaits a new season, a new opportunity for redemption, for glory, for immortality. The brave will take to the pitch as warriors to battle, shoulder to shoulder, face to face. The hunger, the determination to push limits, to fight, to run, tackle, defend, attack, score, and celebrate. As the new season dawns, new stars will rise, new teams will captivate, new stadiums will rock, new challenges will emerge, new battles will be fought in the name of glory, in the name of honor, in the name of football. The game we love, the game we live for. Every challenge, every cheer, every minute, every second, the best game, our game. The new season awaits.
Dariusz Szpakowski wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem. Kłaniamy się, witamy i zapraszamy na finałowy mecz pucharowy. Z pewnością czeka nas naprawdę wiele emocji. Szybki powrót między słupki mimo niewyleczonej do końca kontuzji. Oby nie spowodowało to kolejnej przerwy i to dłuższej w grze. Właśnie rozpoczęli spotkanie.
Gibbs. Atak Manchesteru City. Gareth Bale ładnie złapał ten strzał. A teraz przy piłce Rooney. To musi być gol! Jest teraz atakowany. Zdecydował się na strzał. Piękny gol! Wynik w tym meczu zostaje otwarty w 7. minucie. Hazard. Jesus Navas. Efektowne to zagranie piętą. Mata. Neymar. Blisko pole karne, może strzelać. Stracili piłkę. Kroos. Ależ teraz ładnie uniknął tego wślizgu. Udanie przeskoczył. Mata. Przy piłce wspaniały drybler. Fantastycznie radzi sobie w sytuacjach 1 na 1. No, ucieka obrońcy. Czy to wykorzysta? Piłka w bramce i mamy wyrównanie. I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
Miller. Teraz Rooney. Cristiano Ronaldo. Przy piłce Kompany. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Blisko już do bramki. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Strata w środkowej strefie boiska. Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce.
A teraz przy piłce Kompany. Ma wsparcie partnerów. Piłka w pole karne! Nikt nie podążał za tą akcją. Miller. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. I mamy rzut rożny dla Bayernu Monachium. Kapitalnie broni! Gareth Bale. Neymar. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Ależ złapał! Toni Kroos. Sędzia zastosował tutaj przywilej korzyści. Czy uda się Bawarczykom go wykorzystać? Miller. Szaleńczo atakuje obrońca. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Shaqiri. Miller. Ależ piękne wejście. Ślizgiem dotknął piłki w powietrzu. Wrzucił w pole karne. Mógł wybijać precyzyjniej. Miller. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
No tak, to nie może się podobać. Do przerwy 1-1. Ciężko jest wskazać faworyta po pierwszej połowie.
Zgadzam się, Darek. Wydaje mi się, że to jest mecz godnych przeciwników.
Doping niesłabnie, rozpoczyna się druga połowa meczu przy piłce Bayern Monachium. Javi Martinez świetnie się ustawił i przejął piłkę. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Mało nóg nie połamał przeciwnikowi, spóźniony wślizg i słuszna decyzja sędziego.
Zanosi się na ciekawe rozwiązanie tego rzutu wolnego. Przywołuje teraz kolegę z zespołu. O wiele za wysoko nad poprzeczką. Gibbs. Neymar. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Gibbs. No i popędzili mu z pomocą. Jesus Navas. Neymar. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. No i Rooney. Blisko pole karne. Nie podoba się to kibicom, ale czasami nie ma innego wyjścia. Aguero. To musi być gol! Dośrodkował. No spanikował jak na pierwszej randce, ale oddalił zagrożenie. Będzie szansa na bramkę. Sędzia wychwytuje, jest spalony.
Toni Kroos. Jesus Navas. Mata. Sergio Aguero. Sprytnie teraz. Czy to wykorzysta? No Aguero! Jak on tego nie trafił, Włodek?
Ale z drugiej strony jak kapitalnie zachował się bramkarz. Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, przegrywaliby to spotkanie. Widać było, że jedyne, o czym myślał, to byle wybić tę piłkę.
Ależ walka o piłkę. Przy piłce Cristiano Ronaldo. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Brawo! Zdecydowanie świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Dośrodkowanie, ale do kogo? Nie ma partnerów. Mamy zmianę dwóch zawodników. Wycofali do bramkarza ku niezadowoleniu kibiców. Kroos. Miller. Javi Martinez. Kroos. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Piłka trafia do przeciwników. Czy to wykorzysta? I
Kiepska interwencja, na szczęście niezły refleks.
wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące. Blisko już do bramki.
Żurek. Mata. Zaczyna się ostatnie 5 minut tego spotkania, wciąż remis. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Niebezpieczeństwo zażegnane do końca niewiele czasu. To mogła być ostatnia akcja rywali. Aguero. Gareth Bale. Szansa! Uderzenie, piłka w siatce. To chyba pieczętuje ich zwycięstwo. No i kto wie, jak potoczą się losy meczu po tej bramce. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Ależ jest wyczerpany. Nie ma sił już na dalszą grę. Jest do zmiany. Alaba. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Aguero. Czy to wykorzysta? No, pokazał teraz, że jest Koniec meczu, brawa, zwyciężają, są mistrzami.
Wspaniale się zaprezentowali i zasłużyli na ten tytuł. To było naprawdę świetne spotkanie. Chyba wszyscy marzyliśmy o takim finale.